Hej, witam. Tym razem moje obserwacje z placów remontowych w mojej miejscowości, ale także dotyczy to innych. Tak to widzę. Nie będę już tutaj marudzić. Przechodzę do kawałów. No może to nie kawał. To nie mi oceniać. Ja po prostu spisałem to, co obserwowałem. Więc tak, pierwszy. Ile w trzeciej Rzeczpospolitej potrzeba pracowników, żeby podnieść i przenieść jedną kostkę chodnikową? No ile? Odpowiedź jest taka. Dziewięciu, jeden, żeby kierować innymi, to jest tak zwany kierownik budowy. Dwóch, żeby palić papierosy, no bo ktoś musi przecież palić. Yy, trzech, żeby dyskutować, jak dobrze jest albo jak źle. Dwóch, żeby obserwować teren. Jeden, żeby iść do sklepu. No i jeden, oczywiście, żeby tą kostkę podnieść, przenieść, coś z nią zrobić. To jest odpowiedź, a teraz zagadka. Co oni robią? Na częściowo rozebranym chodniku znajduje się dziewięciu ludzi w ubraniach roboczych. I teraz jeden siedzi i patrzy, dwóch pali papierosy, dwóch je, dwóch rozmawia ze sobą, jeden właśnie odchodzi, no i jeden ściąga z chodnika stare kostki. Odpowiedź. Wszyscy są zaangażowani do remontu chodnika. Ten, co siedzi, odpoczywa. Palący palą, bo muszą palić. Dwóch mm, omawia sprawę, kiedy skończy się remont. Dwóch je, bo ma co jeść. Jeden idzie do sklepu właśnie po jedzenie, a ten jeden, co pracuje, myśli, że jest za granicą. Następny. Dlaczego w trzeciej Rzeczpospolitej tak wolno trwają prace remontowe chodników i dróg? No wiadomo oczywiście, bo tu jest duże bezrobocie. A co mają wspólnego bezrobocie z remontami? No jakby szybko skończyli remont, to boją się, że zostaną bezrobotnymi. Następny. A dlaczego w Polsce nowe chodniki, schody wytrzymują tylko kilka lat i znowu trzeba je remontować? No bo tu jest duże bezrobocie i pracę trzeba szanować, żeby była na potem. A dlaczego w wielu polskich miastach nie ma płatnego, strzeżonego parkingu? No, bo za bardzo przypominałoby to wstrętną komunę, prawda? A dlaczego za to parkingi niestrzeżone są płatne? Też z powodu komuny. Wtedy były za darmo i to było bardzo złe. No i ostatni, tutaj chyba ostatni widzę.
Jak długo powinien trwać w Polsce remont dróg, chodników i mostów? No jest, ja tak to obliczyłem, cztery razy x, gdzie x to czas budowy tychże za komuny. Na razie tyle spisałem, a tego jest znacznie, znacznie więcej. Dziękuję za uwagę, jeśli takowa jest.